Dzień dobry, witam na moim kanale w jakże to bardzo regularnej serii, w której to opowiadam, jak zrobić dane osiągnięcie w Euro Truck Simulator 2. Dzisiaj zrobimy osiągnięcie o nazwie Posmakuj Słońca z DLC Iberia. Z DLC, które już parę miesięcy jest dostępne na platformie Steam. No ale cóż, ja to ja, ale w końcu się udało. Wczoraj? Pewnie dla was przedwczoraj, 14 sierpnia, września wykonywałem te osiągnięcie na streamie, na Twitchu. Serdecznie zapraszam, jakby ktoś chciał, to zapis będzie jeszcze przez jakie 2 tygodnie dostępny na platformie, żeby sobie obejrzeć. Ale ogólnie osiągnięcie o nazwie Posmakuj Słońca, czyli osiągnięcie, w którym mamy dostarczyć ładunki ADR, podkreślam ADR, bo ja jestem dzban i pierwszy ładunek dostarczyłem zwykły swoją naczepą i się dziwiłem, dlaczego to nie działa, do wszystkich iberyjskich elektrowni słonecznych. Wymaga DLC Iberia. Ogólnie elektrowni słoneczne znajdziemy w 5 miastach, które to, no nie uwierzycie, jest na DLC Iberia. Ogólnie miasto Puerto Llano, Granada, Sevilla, Badajoz oraz Ciudad Real. Jeśli chodzi o firmę, trzeba dostarczyć do firmy o nazwie Engeron. A w jaki sposób najłatwiej znaleźć te ładunki? Wejść w rynek pracy, w rynek przesyłek. Najlepiej, żeby to był rynek przesyłek, żeby na pewno wam to zaliczyło. Na szczęście ułatwili to i teraz wystarczy wpisać tutaj po prostu Engeron i pokazuję wam albo z Engeron, albo do Engeron traski, a żeby jeszcze łatwiej sobie ułatwić, tak, Kafo. Żeby jeszcze łatwiej było, to można zaznaczyć sobie tutaj filtr ADR i macie już tylko traski do tej firmy właśnie, albo do, albo z, ale najczęściej będą tylko do tej firmy. No jak widać mamy z Walencji do Granady, czyli jedna z 5 tras, którą musimy wykonać. A teraz tutaj macie krótki filmik, jak to wykonywałem piąte zlecenie i ostateczny wynik, tutaj pojawiło się zdobycie osiągnięcia. Więc serdecznie dziękuję wam za obejrzenie. Kolejny film będzie, jak go nagram i opublikuję i zmontuję, więc no może się uda jeszcze przed wypuszczeniem Heart of Russia. Nie wiem, dziękuję, do usłyszenia, cześć!